Daj się Bogu przemieniać. Bóg musi mieć plastyczną glinę. Im bardziej plastyczna glina, im miększa glina, im bardziej jesteś uległy, tym bardziej to arcydzieło Bóg sobie wykonuje. A to, że jesteśmy uparci, to Bóg używa różnych doświadczeń, dobrze o tym wiemy, i różnych sposobów i metod wychowawczych, by rozmiękczyć tą glinę, rozmiękczyć nasz charakter, nasze serce i by nas lepić. Jak ja pamiętam, teraz sobie przypomniałem przez chwilę, jak ja wyglądałem, nawet fizycznie, w takim, wiecie, amokach różnych alkoholowych, a jak widzę Chrystusa, jakby na mnie, tak? No na mnie. I to, co Bóg z nami, jak widzę przemianę, tak? Poprzez Jego Słowo, poprzez Jego łaskę, poprzez przebywanie z Nim, On wszystko robi, bo powiem wam, że to, co czułem najbardziej teraz, to, że Bóg ma niesamowitą radość, frajdę i On sobie odbiera chwałę tym, że, że takie arcydzieło z nas robi. To chciałem powiedzieć, że takie arcydzieło w nas tworzy. To Jemu chwała i tylko Jemu chwała i On po prostu jest zaszczycony tym, że tak powiem. Że może On jest dumny ze swojego dzieła. Dumny jest ze swojego dzieła w nas. I modlę się, by każdy brat, ja, ty, był gliną, która mu się poddaje. A Bóg sobie zbiera chwałę, bo no bo to jest Jego dzieło. On dokoń, on, on dokończy do końca. Ale potrzebuje tej gliny. Potrzebuje naszej uległości. I mimo, że jest czasem trudno, to jeśli to przetrzymujemy, jesteśmy wierni Mu, to powiem, ta, ta, ta glina wilgotnieje po prostu. Dzisiaj widziałem fajny przykład z drzewem, że drzewo jest zasilane przez, przez ileś tam tysiące wody bierze na dzień od, od z gleby. <clears throat> I wiecie, <clears throat> my też wbijamy korzenie mocno w Chrystusa, coraz głębiej, żeby większe drzewo było, ale musimy też mieć stałą relację bliską, intymną z Bogiem i czerpać tej wody rzeki żywej. Żeby to był przepływ cały czas, nieustanny przepływ. Bierzesz, oddajesz, bierzesz, wypuszczasz, bierzesz, wypuszczasz. I to drzewo rośnie i zapuszcza korzenie. Bóg może uczynić potężne rzeczy w twoim życiu, nie na zewnątrz, ale wewnątrz ciebie. Amen. Lecę do pracy, trzymaj się.